Wędzona pierś z kurczaka to jedna z najłatwiejszych wędzonek do wykonania. Jednak będąc na wielu grupach dotyczących wędzenia i przeczesując internet, znalazłem kilka sposobów na wykonanie wędzonej piersi z kurczaka. Tylko który z nich jest najlepszy? To właśnie sprawdzę w tym nagraniu. Przetestuję 6 sposobów na wykonanie wędzonej piersi z kurczaka, czyli peklowana na mokro, wędzona i sparzona na koniec, peklowana na mokro, sparzona i uwędzona, peklowana na mokro, uwędzona i na koniec dopieczona i kolejne 3 analogicznie, jednak wszystkie peklowane na sucho. Nowym osobom na kanale przypominam, że jak zawsze przepis w formie tekstu i lista składników są dostępne na mojej stronie. Link znajduje się w opisie. Zaczynam więc od przygotowania naszych filetów. Użyłem do tego 6 identycznych filetów, aby wyniki nie były zakłamane. Dokładnie je sobie oczyściłem i przygotowałem do peklowania lub bardziej do solenia. 3 piersi zapekluję na sucho, jednak nie będę tutaj używał peklosoli z racji, że kurczak nie ma za dużo mioglobiny, z którą miałaby przereagować peklosól, jak i filety będą zjedzone w ciągu paru dni, więc nie ma ryzyka, że mięso się zepsuje. Do mieszanki użyłem 27 gramów soli i tutaj najlepiej zachować proporcje właśnie około 30 gramów na kilogram mięsa. Co do ilości soli, to warto sobie trochę pokombinować, bo wiadomo, każdy lubi mniej lub bardziej słone. Dodatkowo dodaję 3 liście laurowe, parę ziaren kolendry, kilka ziaren ziela angielskiego i 3 zgniecione lub pocięte ząbki czosnku. Całą mieszankę dodałem do kurczaka i dokładnie go nią natarłem. Następnie wrzucam wszystko do worka i zamykam próżniowo. Jeżeli nie mamy pakowarki próżniowej, można użyć woreczków strunowych albo po prostu zwykłego worka i pozbyć się z niego powietrza, albo po prostu zamknąć w szczelnym pojemniku. Następnie przejdźmy do peklowania na mokro. Jest to kolejny sposób dający podobne efekty, czyli nasza zalewa peklująca wnika wewnątrz fileta przy jednocześnej wymianie soków z mięsa. Do przygotowania solanki na 1 kg mięsa używamy około 30-40 g soli. W moim przypadku jest to ta dolna granica, aby zachować podobne ilości co do peklowania na sucho. I do tego około 400 ml wody. Pozostałe dodatki tak samo jak wcześniej. Ziele angielskie, liście laurowe, kolendra i czosnek. Całość zalewamy roztworem soli z wodą. Pamiętajmy, aby dobrać takie naczynie, aby mięso było w całości zakryte. Ja specjalnie dociskam jeszcze talerzykiem, żeby mięso mi nie wypłynęło. Obie porcje odstawiam do lodówki na 24 godziny i jutro zobaczymy, jak to wstępnie będzie wyglądało.
Po wyciągnięciu filetów z solanki i rozpakowaniu filetów peklowanych na sucho, już na pierwszy rzut oka widać, że nieco się różnią barwą. Dodatkowo piersi peklowane na sucho są nieco twardsze, tak jakby bardziej zbite. Ja sobie w peklowanych na mokro uciąłem dolną część dla ułatwienia w rozróżnieniu później. Ok, mamy zapeklowane piersi, więc przechodzimy dalej. Wziąłem po jednej sztuce z każdej metody peklowania i przed wędzeniem sparzyłem w gorącej wodzie do uzyskania 72-74 stopni wewnątrz piersi. Wszystkie piersi były wędzone w temperaturze 55-60 stopni do uzyskania koloru. Zajęło to jakieś 2-3 godziny. Pozostałe niesparzone piersi były na koniec podpiekane w 90 stopniach do uzyskania 72 stopni wewnątrz i ostatnie dwie były po uwędzeniu sparzone również do uzyskania 72 stopni wewnątrz.
Te są peklowane na mokro, te są na sucho. Ten jest podpiekany i peklowany na sucho. Normalnie wędzony i na koniec podpieczony. Ten jest peklowany na sucho, podwędzony i na koniec sparzony. Ten był najpierw sparzony i dopiero później podwędzony. I tutaj tak samo, tylko peklowany na mokro, czyli zapeklowany, uwędzony i upieczony, zapeklowany na mokro, uwędzony i sparzony. Najpierw sparzony i uwędzony. Te wizualnie to chyba najgorzej wyglądają. Najpierw podpiekane. Nieco suchy. Fajnie spieczona skórka. Nie jest jakiś super soczysty w środku, ale jest ok. My teraz pierwszy rzut oka bardziej soczysty. Jest bardziej soczysty, ale w smaku mniej słony niż peklowany na sucho. Jakoś mocno się w środku nie różnią, jak w smaku. No i tutaj znowu peklowany na mokro jest odrobinę bardziej soczysty, ale za to mniej słony. Ten jest tak fajnie słonawy. Tutaj tą sól tak ledwo czuć. Jakoś się za mocno nie różnią w środku.
Peklowane na sucho są bardziej słone niż te peklowane na mokro. Odrobinę, ale czuć tą różnicę. No i w przypadku tych parzonych na samym początku wydają się one być bardziej kruche od tych pozostałych. Może trochę bardziej wysuszone. Wszystkie są bardzo podobne. Takim moim faworytem, można powiedzieć, że na równi są te parzone na koniec i podpiekane. A nawet bym powiedział, że parzone są takie bardziej delikatne niż te podpiekane, przez to, że tutaj się zrobiła taka skorupa. Tutaj widać.
Peklowane na sucho, uwędzone i sparzone na koniec, jak dla mnie są najlepsze. Najbardziej doprawione, czuć te wszystkie przyprawy i sól. No i są, można powiedzieć, najdelikatniejsze i najbardziej soczyste. Tutaj w zależności, jak ktoś woli bardziej doprawione, no to peklowanie suche, jeżeli mniej, no to peklowanie mokre. To też jest pewnie uzależnione od tego, jak długo będziemy peklować na mokro.